Muszę przyznać, że Środa Popielcowa i walentynki to dosyć oryginalne połączenie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kochani, wracamy w Wielkim Poście do naszych odcinków spragnionych, spragnieni słowa, spragnieni nawrócenia, spragnieni świadectwa. A dzisiaj Pan Jezus stawia przed nami spore wyzwanie. Powiem szczerze, że kiedy zobaczyłem, że te dwie daty początku Wielkiego Postu i walentynek się ze sobą zbiegają, to pomyślałem sobie, ojej, tak trochę chyba niefortunnie. Wyobrażam sobie męża, który chce na walentynki żonę zabrać do jakiejś restauracji, a tutaj bach, post ścisły. Albo jakąś parę nastolatków, którzy chcą na walentynki iść na jakąś imprezę, czy zorganizować jakąś imprezę, a tutaj początek Wielkiego Postu. Ale moje myślenie trochę zmieniła dzisiejsza Ewangelia. W dzisiejszej Ewangelii czytamy między innymi takie słowa. Uważajcie, by swoich uczynków sprawiedliwych nie spełniać przed ludźmi po to, aby was oglądali. Gdy natomiast ty spełniasz uczynek miłosierdzia, niech nie wie twoja lewa ręka, co czyni prawa, aby twój czyn miłosierdzia był w ukryciu. Niby jasne, niby znany fragment Ewangelii, a z drugiej strony można by się zastanowić, no niby dlaczego? Wszystko, co czynię, każdy mój uczynek miłosierdzia, każdy mój jakiś taki gest umartwienia w Wielkim Poście ma być w ukryciu. Ktoś mógłby powiedzieć, że przecież jeżeli ja będę mówił o tym, co robię, jeżeli ja będę mówił o tym, że poszczę, jeżeli będę pokazywał innym ludziom, żeby się modlić, to też to będzie jakiś rodzaj ewangelizacji, jakiś rodzaj oddziaływania na innych ludzi, których może zachęcę do takich działań w Wielkim Poście. Tylko, kochani, wydaje mi się, że w tej Ewangelii wcale nie chodzi o to, żebyśmy się ukrywali z tymi naszymi praktykami pobożnościowymi czy naszymi praktykami ascetycznymi ze względu na efekt. Wydaje mi się, że Jezus mówi dzisiaj o tym, abyśmy się z tym ukrywali ze względu na przyczynę, motywację. Bo jeżeli robię cokolwiek dobrego ze świadomością, że ludzie na mnie patrzą, że mnie oceniają, to wtedy mogę wpaść w takie niebezpieczeństwo tego, że tak naprawdę przestaję to robić dla Boga, że przestaję to robić po to, aby się do Niego zbliżyć, że przestaje to być bezinteresowny dar z siebie, a zaczyna to być przestrzeń, na którym mogę coś ugrać, na którym mój wizerunek może się poprawić, na którym ktoś może mnie po prostu docenić, mi się zrobi miło. I tak naprawdę wtedy cały sens tych umartwień wielkopostnych gdzieś znika.
Jaka ma być moja motywacja podejmowania wielkopostnych praktyk? Tą motywacją ma być miłość. Miłość do Boga, który wchodzi w ten etap umartwień i cierpień ze względu na miłość do mnie. Czy w takim razie te walentynki to naprawdę najgorszy dzień na to, żeby zacząć kochać Pana Boga przez ofiarę z siebie? No i chyba pytanie na dzisiaj, czy jestem gotowy, żeby w tym dniu zrobić walentynkę Panu Jezusowi.
Zacznijcie wargi nasze chwalić Pannę Świętą. Zacznijcie opowiadać cześć jej niepojętą. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i minie, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Zawitaj Pani świata, niebieska Królowa, witaj Panno nad Panny, gwiazdo porankowa. Zawitaj pełna łaski, prześliczna światłości, Pani na pomoc świata, śpiesz się zbaw nas złości. Ciebie monarcha wieczny, od wieków swojemu, za matkę obrał słowu jednorodzonemu, przez które ziemi okrąg i nieba ogniste, i powietrze i wody stworzył przezroczyste. Ciebie oblubienicę przyozdobił sobie, bo przestępstwo Adama nie ma prawa w tobie.
Wybrał ją Bóg i wywyższył ponad wszystko.
I wziął ją na mieszkanie do przybytku swego.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.